Zaczynamy kolejny odcinek. Tym razem stoimy w, w możliwości wyboru, czy zabić Templariusza, czy raczej maga.
The Chantry frowns on Templars who take personal advantage of their charges.
Who's this?
Kto to?
It's the Divine. Come all the way from Orlais to tell you personally what a jackass you are.
You fiends will never touch a mage again.
O, Anders. W sumie, w sumie podoba mi się ten Anders. Fajny z niego gościu. Okej, ale mamy tutaj naprawdę koksów, tych templariuszy. Więc Anders, ty walniesz tutaj burzę z piorunami. Varric, oczywiście mamy znowu popsute te. Varric nam palnie y, grad strzał na wszystkich. Pum. E, kogo tu jeszcze mamy? Mamy tutaj jeszcze laskę, która zajmie się Syrem Alerikiem i weźmie e, kamuflaż na siebie. No i ten oczywiście tutaj się wbije w nich jak ostry nóż w masło kosą. Dobrze. Teraz szybki wirek. Mocny cios. Szał bojowy. Wszystko na raz, jak widać. Anders, piorun. Laska, e, cios w plecy. Albo wybuchowy cios, najlepiej. O, przybiegli kolejni. Chips przyszły. Dobra. Łyknijmy sobie trochę życia. Dobra, walczymy. Walczymy za żarcie, jak widać. Siu. Ja widzę, że tutaj ostro nas już jadą w plecy, więc włączę sobie... <gasps> O nie! Ojej, widzicie, to jest problem ten tych moich zepsutych znaczników życia. Nie zauważyłem, że im życie zeszło. Fuck. Fuck, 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 fuck. Oj, nie, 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 niedobrze. Oj, bardzo niedobrze, bardzo niedobrze, że tak powiem. Będziemy musieli bardzo się teraz pilnować, więc...
Pij życie. Siekaj templariusza. Dobrze. Okej, zostałem tylko ja. Wszyscy nie żyją. Ojej. Ojej, udało się.
They will die! I will have every last Templar for these abuses.
It's over, Anders. They're all dead.
Every one of them will feel justice's burn.
Get away from me, demon!
O, jaki wariat.
I am no demon. Are you one of them, that you would call me such?
Anders, that girl is a mage. We rescued her from being made tranquil.
Ciekawe.
She is theirs. I can feel their hold on her.
She's the reason you're fighting, Anders. Don't turn on her now.
Please, Messere.
Nie!
Baker, no. I almost... If you weren't here, I... I need to get out of here.
No nie no. Dobra. Czas na leczenie. Tutaj też czas na leczenie. I czas na zbieranie rzeczy. List Sir Al Alrika. Proszę. Magowie z Wolnych Marchi wymknęły się spod kontroli. Nie można ich powstrzymać. Ciche rozwiązanie powinno być rozwiązaniem. <laughs> No dobrze, dobrze. Dobrze, powiem tak. Zadziwiająca to była walka, ponieważ prawie zginęliśmy po raz pierwszy w tej grze. Wszyscy padli. No ale jakoś się jednak udało. Kurde. Co za szajs. Z tymi paskami. Jak będziecie wiedzieli, jak to jakoś naprawić, to, to dajcie znać.
You... you saved my life, Messere. What was that thing?
Mój przyjaciel.
He's no demon.
Can I go home now?
Wracaj do kręgu.
Sir Ulrich is gone.
Without... maybe... Thank you again.
Idź stąd. Okej. No to... No to chyba wszystko, co tutaj mieliśmy do załatwienia.
Było ciekawie, było mocno, było ciężko. Ale przede wszystkim z naciskiem na ciekawie.
<laughs> Were you listening?
No to windą w górę. I idziemy do karczmy pod Wisielcem, żeby pogadać z Varrikiem. Bo Varric od nas znowu coś chce. Może chce teraz zabić swoją siostrę albo matkę, no nie wiadomo. Na co mu tam przyjdzie ochota z tą, tą swoją kuszą. Więc mów!
You have got to hear this, Hawke. There's this tale making the rounds.
Pewna opowieść.
They're saying you single-handedly fought off a pirate invasion at midnight on the sacred ground of the Chantry.
Tylko tyle?
Don't the stories mention my stunning good looks? What about my cunning?
Nope, they skip straight to the part about the lovable dr- I try to steer them straight, but just don't be <laughs> surprised if people seem in awe.
No okej, dzięki. Nie próżnowałeś.
And exactly how many taverns?
I only frequent the nice. You may not be my best dressed or cleanest friend, Master Hawke, but you're all right in my book. Anyway, I'll...
Okej. Co teraz? Co teraz? Teraz spadamy stąd. Ludzie, jaka ta karczma jest po pogięta.
You have got to tell me what was in that box, Rivaini.
I teraz zmienimy trochę sobie skład. Weźmiemy Fenrisa. Andersa nie możemy, bo sobie uciekł, więc zostaje Awelina.
It was never.
I chodźmy teraz albo do Aweliny, albo do Andersa jeszcze raz. Ale myślę, że do Aweliny. E, kurde. Tutaj. Twierdza wicehrabiego. Mamy tutaj dwa główne zadania do wykonania. No ale zobaczymy, czy będziemy je teraz wykonywać, czy może, czy może później, czy może wcześniej. Whatever. Okej.
Good day, Sir Arthur.
Pogadajmy z Aweliną. Drogę naturalnie znamy.
Hawke, I need...
Oh?
It should be a... I need you to give something to Guardsman Donnic.
Musisz dać coś strażnikowi.
Here in the barracks. No questions, and he is not to know it's from me.
Donnic?
The event that put me here, and you're doing very badly at the no questions part.
Co jest w paczce?
It must be something important if you're going to...
That's not...
How very...
I already regret this. You can accept that or not, but that's all I can say.
You need me?
Nie masz sługów?
I protect many people. Citizens well be... But who do I really know? I need a friend to do this. It's a short list.
No, możesz na mnie liczyć.
I'm here to help, whenever you need.
Oh, that's sweet. This is... I appreciate...
Okej.
Więc jazda, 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 jazda! Pum! Cześć, strażniku. Mam dla ciebie paczkę.
Guardsman Donnic.
Mam towar.
Sir Hawke, it's been some time. I see your uncle now and then on my patrols, but we don't talk.
Jak tam zdrowie?
They got me pretty good, I'll admit. Guard is a good career if you're careful, and the captain makes sure we're careful.
Okej. Okay. Mam coś dla ciebie.
This is for you.
I'll take... It's a copper relief of... Well, how crafty. Is there a meaning to this that I should know?
Hmm. <laughs> To najpewniej zwykły śmieć.
Just keep it. I'm sure it...
Eh, right. I'm sure we both have things...
Hmm, dziwne. Co to, co to w ogóle było?
You're back. Of course. So.
As one might expect.
I thought it was clear. Metal is... I've clearly gone about this the wrong way. Don't talk to him again. Just take this, the patrols for next week.
To lista odchodów na przyszły tydzień.
Post it to the roster and just... listen.
Okej. Skoro tak chcesz.
All right, but I'm starting to think you just like having...
I need to know exactly. Thank you.
<sighs> Too many hits to the head. Or not enough.
Okej. Jakieś miłosne zadanie tutaj mamy.
Hey, Donnic! Whose pucker have you been greasing to get High Town?
What? Yeah.
Says here you're guarding the square. Always been a...
Check your eyes. It's a mistake.
Says the <laughs> pet.
Przydupas.
You have got to be kidding me. What did I do to get that post?
No dobra. O. Znalazłem coś. Jakąś notatkę. Okej, Awelina.
Donnic thinks I'm punishing him.
You wanted his...
All right. I can fix this.
Co?
It's a dowry tradition. Maybe it will smooth the process.
Boże, jaka napalona.
Hold a moment. You're sweet on the boy.
So help me, whore. I will break you.
Oh, this is glorious. All this flailing is her idea of courtship.
To bez sensu.
How exactly...
I don't know what I thought.
I'm confused.
That was a long time ago.
Zamężny? <laughs> Okej.
It was easier, or seemed to be.
E, to ci niepodobne, tak długo jesteś sama. A dlaczego on?
What makes Donnic so spe-
Nothing. Not a thing. Not... But he's...
Strong lips. Has to be.
Ojej, mocne usta. Giętki język. Tak długo jesteś sama.
So you've been by...
Wait, you've gone...
Many people have their lives because of me.
Matko, jaki tekst, musisz skrzypieć jak zepsuty zawias.
But poor you.
We both place others above.
You're splitting hairs, but wishing someone would split yours.
O.
I've had enough of your loose lips. Like many, I'm sure.
Ojej, ale się pokłócą.
Oh, touché. Prig.
Slattern!
If I might put this back on track.
<laughs> Slaten. No, prostujemy. To do ciebie niepodobne.
I can't imagine...
It's just fear. What about you and Isabella? I know she doesn't have two...
Bezpieczny tryb życia. <laughs> Lubię to.
Maybe we're not the best example.
But you understand. I feel paralyzed. I hate it.
Well, this little da-
I'm the captain. He's my guardsman. I can't get past that.
So go out, get him drunk.
Upij go.
Shake.
What? Just go out somewhere? Like it's that easy?
Czemu nie?
What?
Tell Donnic. Invite him to... Don't tell him about me. Make some... He's not like the others.
No dobra, spoko. Więc Donika... Donika, Jezu, jakie imię. Donika zaprosimy teraz do karczmy.
Sir Donnic, are you free? I need to ask you something.
I have no immediate patrols. Why?
Wszyscy idziemy dziś na popijawę. Melanż ostateczny.
It's nothing to be...
Very well, Sir.
Okej.
A fine day, isn't it, Chell?
Indeed it is, Hero.
Okay. Nie wiem, znacznik jeszcze wciąż jest. Tutaj. Gdzie on jest?
Good things are always happening to that bastard.
No dobra, on widzę poszedł tutaj już do, do gospody.
Hope the day's treating you well, Sirrah.
A my chyba w międzyczasie... <clears throat> Przepraszam. Pójdziemy chyba tutaj. Przysługa w kwestii prochu to ten zadanie z Qunari. Powiadam wicehrabiego o reakcji Arishoka. Także nie czekajmy dłużej. Niech się dowie.
Years of nice, quiet anxiety.
The Qunari were blameless.
Right. A mad elf pushed by zealots, like the Maker and the Arishok. I suspected he had no plans to leave. I didn't know it was just as annoying for him.
Będzie niebezpieczny.
He's a hair from the edge.
Too late, I fear. It's a shame.
What happened?
A Qunari delegate and entourage paid me a visit. It was civil, tentative.
O, wizyta. Qunari przyszli z wizytą.
They left my chambers with precision, but were not reported by the outer guard.
Przynieśli wino.
They are... What do you imagine will be the Arishok's reaction?
Y, jaka będzie reakcja? Pewnie będzie miał wzwód. Nie moje zmartwienie. Na pewno zniknęli?
Do the Qunari gen...
Qunari do not disappear. Speak to Seneschal Brown.
Okej, Seneschal. Seneschal Bram. O co chodzi?
You have information about...
I am to help you, yes. Viscount Dumar would appreciate it. I would prefer that you were not involved at all. But that is neither here nor there.
Czy Arishok już wie, że oni zniknęli?
Has anyone reported...
Maker, no. He'll find out soon enough, of course.
Ale się dowie, no jasne.
And when he does, the Viscount is rightly concerned that the illusion...
Czy to może być ich spisek?
The Arishok is gr-
I suspect that if the Arishok... For all we fear that heretical... Besides, would Qunari stoop to trickery?
Ciekawe, ciekawe.
There is no precedent, but there is unfortunate evidence of influence on ours.
Przejdź do faktów.
I don't need your...
The delegate and his entourage could not coincidentally, a number of recent recruits have failed to report.
Zacząć od rekrutów.
You should...
Okej.
Although where you find a sword's...
The Hanged Man.
Pod wisielcem.
Hanged Man.
Definitely.
I can't imagine this has occurred without notice.
Okej. Zapisujemy grę i kończymy ten odcinek. Później pójdziemy wykonywać kolejne zadania oczywiście. No i zarobiliśmy trzy złote monety. Także trzymajcie się. Miłego wam życzę oglądania kolejnych odcinków. I zapraszam was oczywiście do subskrypcji. Na razie, cześć.